Oglądacie już moje odcinki ładne, poprawne, dobrze zmontowane, natomiast na planie nie zawsze jest kolorowo i nie zawsze wszystko mi się udaje. Pokażę Wam dzisiaj śmieszne i zaskakujące sytuacje z planu. Zapraszam.
Akcja. No akcja. Mama, akcja była.
Aha, akcja. Dajesz mu poczucie, że dajesz mu coś, sprawiasz takie poczucie... Tfu. Znaczy, no nie, tfu, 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 przepraszam, powodzenia, aha.
Ja i Darek, nie?
Kręcisz już?
A co ty?
<laughs> Dobra, jedziemy. Pytajcie. To się nie uśmiechaj tak podejrzanie. Nie, słuchajcie, powiem Wam tak. Co Wam powiem? No właśnie, mam jakieś dzisiaj... Zabrakło mi słów. Może to nie jest dosyć szybki... Myślę, że jeżeli się dobrze przygotowujecie... Jeszcze raz. Jak zrobić wow, żeby klient zrobił wow i żeby wrócił do Ciebie, polecał Cię, żeby Cię kochał, ubóstwiał i w ogóle, żeby był szczęśliwy. <laughs> Jak ja się czułam używając Twojego produktu. To jest ten efekt wow. Pamiętajcie. Przykład, przykład na przykład, <laughs> przykład na przykład.
Rozbudź emocje trochę mówiąc to.
Okej.
Proszę.
<laughs> Okej. Krok do przodu w samorozwoju i uważam, że to jest bardzo duża... Wiedziałam, że tak będzie.
No nieźle.
<laughs>
Tam jest kamera w zapisie, możemy grać.
Tam jest kamera w zapisie, a tu nie ma?
Obie są w zapisie.
Dobrze, okej. <laughs>
Bo to trzeba chyba łyknąć coś. No.
Co byś powiedział takiej kobiecie jak ja?
<laughs> Musisz zmienić swój imidż. <laughs> Bo to pytanie... Wiecie co, nie czuję trochę flow straciłam. To popieprzyłam trochę. Mówili mi, żebym nie patrzyła w tamtą stronę. Nie mogę na niego patrzeć, bo mówią, że to jest źle. Ja dzisiaj nie mogę na ciebie patrzeć. <laughs> Zrób coś z twarzy. Zastanów się, co takiego możesz mu dostarczyć, żeby zrobił wow.
Wow.
To, że nie miał. <laughs> Miał.
No, teraz już jest wow.
Do zobaczenia. Cześć. Czekaj, subskrybujcie jeszcze.